Witam kochani, dzisiaj jest dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tak. No i Ruda Śląska Targ. Takie są, no jakie są po prostu. Policjantów było troszkę na obrzeżach, nawet czterech było w kupie. Głośnik na razie nic nie mówi i masek może pięć procent jest albo mniej. To się cieszymy. Witam. No i to wszystko jest w duchu. Tam składaliśmy kiedyś Słowo Boże, pisane prawa. I wiadomo, że chodzi o oddzielenie, tak? Wybranie, wybranie, prawdziwe wybory to Jana Ewangelia szesnaście, yy, piętnaście, piętnaście, szesnaście. Nie wyście mnie wybrali, ja was wybrałem. Czyli Chrystus wybrał. Wybrał apostołów. I teraz jak przyszedł, kiedy przyszedł? No w duchowy sposób, tak? W czasie Jego. Bo czas jednak nie można określić. Objawienie dziewiąty rozdział, piętnasty werset, że na godzinę, na dzień, na miesiąc, na rok aniołowie tam czekają, albo objawienie siódmy rozdział od jeden do czterech i aż będzie pełnia zapieczętowana stu czterdziestu czterech tysięcy, żeby cała pełnia była, bo to jest żona Chrystusa, oblubienica, czyli to jest to nowe miasto Jeruzalem, dwudziesty pierwszy rozdział, i oni mają być odbiciem y, tych prawd, y, pouczeń, autorytetów y, Chrystusa, Chrystusowych. Tak apostoł Paweł był autorytetem moralności, siedział we więzieniu i, i dawał, mówi, nieobecny ciałem, obecny duchem, potępił tego człowieka, co ze swoją mamą współżył. Pierwszy Koryntian, piąty rozdział. A dzisiaj moralność jest popsuta, przede wszystkim jest wszystko przekłamane, systemy są i mamy znamię bestii teraz i czas próby. Objawienie trzy dziesięć i apokalipsa się spełnia właśnie. Czyli ludzie sami muszą wybrać, czy chcą żyć w prawdzie, w miłości Chrystusowej, bo ta miłość będzie doskonała, wiara, nadzieja, miłość, ale tylko w prawdzie Chrystusowej i w Jego osobowości, że ta osobowość Jego ma być w nas. Bo jak w Adamie mamy grzech i śmierć, czyli mamy się zanurzyć w Chrystusa przykład i wzór do naśladowania. Pierwszy Piotra, drugi rozdział od jeden do dwudziestu pięciu.
Iskra z Polski, Polska jest wybrana i Chrystus wybiera, jak ktoś wejdzie do Mateusza sześć sześć, zamknie się i rozmawia, albo pójdzie do lasu na pustynię i szczerym sercem będzie chciał rozmawiać z Bogiem prawdziwym, żywym, bo Bóg jest jeden jak jedno słońce i deszcz pada na wszystkich i słońce świeci na wszystkich, sprawiedliwych, niesprawiedliwych, ale jest jeden sprawiedliwy, Objawienie piętnaście cztery, tylko Chrystus. Nie ma żadnych świętych, ja się uświęcam idąc za Chrystusem. Efezjan cztery, pięć, trzynaście, aż dojdziemy do doskonałości. Hebrajczyków dwunasty rozdział od dwudziestego drugiego do dwudziestego dziewiątego. Chrystus jest ogniem trawiącym. Chrystus jest ogniem trawiącym. Jego Duch Prawdy, Jana czternaście siedemnaście, bo Duch Święty. Chrystus nie zesłał Ducha Świętego. Zesłał Ducha Prawdy. Duch Prawdy jest życiem, Jana sześć sześćdziesiąt trzy. I ten Duch Prawdy jest nieśmiertelny i on jak w nas będzie, to będziemy nieśmiertelni. Ale Efezjan cztery trzydzieści, żeby tego Ducha Prawdy nie zasmucić. Bo badajcie duchy, czy są z Boga, czy są z ludzi, czy ta prawda jest od Boga, czy od ludzi, czy chrzest Janowy jest od Boga, czy od ludzi. I tutaj trzeba, Hebrajczyków piąty rozdział od dwunastu do czternastu, już wiedzieć, co jest słuszne, co niesłuszne. Czy Chrystus był zawieszony na drzewie zielonym, Łukasza dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, czy na palu, czy na krzyżu. Mały szczegół, Chrystus był zamordowany, czy umarł? No Chrystus był zamordowany, wiecie o tym, bo był bez grzechu, to nie mógł umrzeć. I teraz y, bramy piekielne go nie przemogą. Kogo? Chrystusa, Jego prawdy i prawdziwych czcicieli, którzy są w duchu i w prawdzie. Jana czwarty rozdział od czternastu do dwudziestu czterech. Dlatego wszystkie religie są powiązane na spalenie. No same się spalą, tak Sodom i Gomorze zostali spaleni, bo nie wyszli. Teraz objawienie osiemnaście cztery, wyjdźcie z niego ludu mój, czyli z katolicyzmu. I drugi Koryntian szósty rozdział od czternastu do osiemnastu, z świadków Jehowy, adwentystów, baptystów, ze wszystkich opcji religijnych, politycznych. Mamy wyjść z boku, popatrzeć. No i ptaki żyją, Mateusz, Mateusz szósty rozdział, bo nie mają lekarzy, wierzą w Boga, nie gromadzą, no i żyją. Także do życia nie jest dużo potrzebne, troszkę miłości, prawdy, szacunku, wyrozumiałości, czyli Chrystus jako król, nie Pan, przychodzi w jego czasie. Czas, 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 czas goni nas. Iskra jest.
Iskra tu jest. Iskra z Polski.
Iskrzymy.
Iskrzymy i tu na tym.
Głosimy.
I tu kwiaty. Także pierwszego listopada będą wszystkich nieświętych. Także nie, nie ten, niech umarli grzebią umarłych, bo naszym Bogiem Bóg żywy, a Emanuel jest Bogiem Abrahama, Izaka, Jakuba, nie jest Bogiem umarłych. Także poznajcie prawdę Chrystusa i żyjcie w Jego prawdzie. Emanuel, Ojciec Nieba. Bogom błogosławimy.